Łap, łap.
Spierdalaj! Ała! Ej, siema, bierzesz 1000 czy podwajasz?
Biorę.
Okej. Kurwa, jaki debil jebany. Ej, bierzesz 2000 czy podwajasz?
Dobra robota.
Biorę.
Kurwa!
Łatwo.
Ej, lala.
Poczekasz? No, ty niebieski gdzie wsiadasz?
Lala. Bierzesz 6000 czy...
O czemu wy
Nie. Dobra, jest
No i
2 na 2 możemy zrobić.
O, co to było? Bierzesz 20 tysięcy czy podwajasz?
Podwajaj.
Dzięki, Darka.
No.
Nie wiem, skąd ja wziąłem 20 tysięcy, ale podwoiliśmy. Strzelają. O Jezus, kurwa! O nie, celują do mnie, to są bojówkarze. Bierzesz milion czy podwajasz?
Podwajam, podwajam.
O, dobra. Bierzecie 4 miliony czy podwajamy?
Biorę, biorę, biorę 4 miliony.
Dobra, to chodź, wypłacimy. Dobra, teraz trzeba spierdalać, kurwa, jedziemy stąd. Nie mógł mnie znaleźć. Psy, o kurwa.